Dzisiaj dostaliśmy nowy update do World of Tanks 9.7. Dostaliśmy francuskie czołgi i dodatkowo jeszcze jedną nową mapę. Tutaj taka czołówka na stronie World of Tanks
Update 9.7 bring a lot of new developments. The curious can get new tanks. The ambitious can take part in ranked battles.
i omawiają, co dostaniemy, ale
For the aesthetics, there will be high-quality models. And for everyone, there are the new versions of the Big World Engine and the
ta nowa mapa to jest Overload. Overlord. Panorama mapy tutaj mamy dostępną. Wygląda to, zaraz przedstawię, jak to wygląda. Full screen i o, taka panorama. Możemy sobie swobodnie rozejrzeć. Lata to w cały świat. O, teraz będzie ok. No, trochę budynków, wzniesień. Trochę jakichś tam zakamarków jest. Przydali francuskie pojazdy na pierwszą. W tej grze znajdziemy 7 nowych pojazdów francuskich. FCM 36 to jest lekki czołg drugiego poziomu. Pierwszy produkowany czołg francuski z silnikiem wysokoprężnym. Co tu ciekawego w nim? Pancerz tego pojazdu zarówno z przodu, z tyłu, po bokach i na wieży jest dobrze nachylony. Czołg ma wytrzymałe opancerzenie z przodu, szczególnie w okolicy osłony działa i ekranów bocznych. Tutaj. I ten czołg posłużył za bazę do budowy niszczyciela czołgów FCM 36 PAK 40, który też jest dostępny w grze. Kolejnym nowym czołgiem jest Renault 4 R35. Czołg lekki drugiego poziomu. Ten czołg dysponuje opancerzeniem o grubości 40 mm z przodu i z tyłu i 32 mm po bokach oraz 40 na samej wieżyczce. A jego działo ma doskonałe kąty wychylenia do góry i do dołu, minus 16 i plus 20. Kolejnym Francuzem jest Somua S35, czołg średni trzeciego poziomu. To oryginalna wersja niemieckiego czołgu premium Panzerkampfwagen S35 739F. Bardzo dobrze jest opancerzony, jest dość mobilny, a jego działo może zrobić nie lada kłopotów przeciwnikowi. <clears throat> Dzięki właśnie dobrej mobilności i sprawnemu uzbrojeniu Somua S35 pełni zadanie klasycznego czołgu średniego i może brać też udział w bezpośredniej ofensywie. Następny jest SARL 42, czołg średni czwartego poziomu, który ma bardzo dobrą siłę ognia w porównaniu do innych pojazdów z tego samego poziomu. Wysoki współczynnik penetracji i duże uszkodzenia zadawane na minutę sprawiają, że ten czołg jest bardzo niebezpieczny dla pojazdów czwartego tieru. Jest też celność tego działa nie pozwala na skuteczny obstrzał z dalekich odległości. Czołg jest dość sporych rozmiarów, przez co trudno go zakamuflować. SARL 42 przypomina hybrydę czołgu ciężkiego i średniego i wykazuje typowe zalety i wady takiego modelu. Następnym czołgiem jest Renault G1, czołg średni piątego poziomu. Wiele graczy powinno zwrócić uwagę na ten czołg, gdyż dysponuje dobrym uzbrojeniem. Działo kalibru 105 mm, które wystrzeliwuje pociski odłamkowo burzące, a z pewnością spotka się z aprobatą wielu graczy. Jedno trafienie takim pociskiem zabiera aż 410 PW, co jest bardzo dobrym wynikiem na piąty tier. Ma dość nietypowy wygląd. I ta wieżyczka też tak troszeczkę dziwnie przypomina trochę wyrośniętego AMX-a 40. Kolejnym czołgiem jest prototyp AMX-31ER, czołg średni dziewiątego poziomu. Pojazd z serii czołgów AMX-30. Co tu o nim można powiedzieć? Parametry są bardzo dobre, a siła jest nieznacznie odbiega od tej, jaką ma AMX-30B, starszy brat tego modelu. No i właśnie wspomniany AMX-30B, czołg średni 10 poziomu. Jest przystosowany do walki z przeciwnikiem na średnich i dużych dystansach. Jego działo, które właśnie cechuje doskonała penetracja i krótki czas celowania, to jest jego największy atut. Dobre kąty wychyłu z przodu, z góry i do dołu pozwalają na skuteczne wykorzystywać elementy terenowe jako osłonę. Czołg posiada. Czołg jest bardzo mobilny i błyskawicznie może zajmować różne strategiczne miejsca na mapach. Do tego ma wysoki zasięg widzenia, co pozwala mu rozpoznawać pozycje przeciwników, co ma ogromne znaczenie, szczególnie pod koniec bitwy.
To teraz nie ma co więcej Was tutaj zanudzać, tylko ściągajcie update'a i sprawdzajcie sami czołgi. To na razie.